Fala Żydów, stalinowców zalała Polskę, obsadziła wszystkie centralne stanowiska w ministerstwach, majoryzując w ogóle Ministerstwo Bezpieczeństwa, z którego zrobiła instrument eksterminacji Polaków. I ci ludzie mają czelność teraz nas pouczać, mówić, co jest antysemityzm, co nie jest antysemityzm.
Jeszcze nie wyschła polska krew po ciemnej okupacyjnej nocy, kiedy ludowa władza narzucona przez Moskwę rozpoczęła kontynuację dzieła bezprawia. Poznański czerwiec 1956 roku stał się pierwszym widocznym znakiem oporu Polaków wobec nieznającego granic totalitaryzmu. Ludowa władza polskojęzycznym wojskiem zdławiła opór robotników równie skutecznie, co żołnierze doborowych oddziałów Waffen-SS. Na długie lata pozostał w pamięci Polaków tekst wystąpienia premiera Cyrankiewicza.
Krew przelana w Poznaniu obciąża wroga, obciąża wrogie Polsce ośrodki imperialistyczne i reakcyjne podziemie, które są bezpośrednimi sprawcami zajść. Każdy prowokator czy szaleniec, który odważy się podnieść rękę przeciw władzy ludowej, niech będzie pewny, że mu tę rękę władza ludowa odrąbie w interesie klasy robotniczej.
Przez kilka następnych lat podszytych małą stabilizacją pomruk niezadowolenia narastał. Bezprawnie tłamszone społeczeństwo nie wytrzymało napięcia w marcu 1968 roku. Umiejętna manipulacja narodowościowa partii doprowadziła do kolejnych reakcji mas. Polska wciąż znajdowała się pod nieustannym bombardowaniem. Getto, które powstało w czasie okupacji, nie rozsypało się w proch w 1943 roku, jak sugestywnie zobrazował to Miłosz w Campo di Fiori. Getto polskie trwało przez lata stalinowskiej nocy, ściskane murami więzień Bermana i jego następców. Getto trwało przez lata małej stabilizacji przez 68 rok, kiedy to po raz kolejny świat, od czasu pogromu kieleckiego, miał zrozumieć, jaka jest najlepsza taktyka na jego utrzymanie. Strategia partii komunistycznej, opartej na członkach pochodzenia żydowskiego, udowadniała międzynarodowej opinii, iż to właśnie Polacy odpowiedzialni są za waśnie i brak tolerancji. To Polacy zabijali i wyganiali Żydów, gdy tymczasem prawda była dokładnie odwrotna. Komunistyczny reżim korzystał z taktyki faszystów, którzy dla stworzenia pretekstu do wybuchu wojny wymordowali w polskich mundurach własnych braci w gliwickiej radiostacji. Represyjny aparat bezpieczeństwa oparty na Żydach, którzy dzięki Polakom przetrwali okupację, żelazną pięścią ściskał krtań narodu, nie tylko okupacją, ale i całą historią świadczącego, że jest najsprawiedliwszy wśród narodów świata.
Dzięki upiornej konsekwencji dzieło bezprawia w Polsce dokonywało się nieustannie. Kolejne ofiary systemu przyniósł protest Wybrzeża 70 roku. Po raz kolejny od wojny polskojęzyczne wojsko przyszło z pomocą marionetkowej partii. Ponownie okazało się, iż zależność od Moskwy tkwi nie tyle w kluczu ideologicznym, co militarnym. Nie trzeba było interwencji Kremla. Polacy załatwili sprawę braci równie skutecznie, jak Stalin rozwiązał kwestię katyńską, jak hitlerowcy gliwicką radiostację. 6 lat później był Radom, aż w końcu wciąż tlące się polskie getto ognisko wybuchło z nową siłą. Na czele protestów w sierpniu 80 roku stanął robotnik ze stoczni Lech Wałęsa. Wydawało się wówczas, że stoimy u samych wrót raju. 13 grudnia udowodnił Polakom, że Moskwę wyręcza skuteczniej wojsko Jaruzelskiego. Polskojęzyczni generałowie, szkoleni przez moskiewskie akademie, rozwiali wizję swobody polskiego narodu w proch. Bezprawia dopełniała milicja z pasją godną najlepszych tradycji bermanowsko-moczarowskiego bezpieczeństwa. Getto polskie trwało więc wciąż, gdy oto po 10 latach od sierpnia doszło wreszcie do porozumienia. Okrągły stół miał stać się symbolem prawdziwej ugody narodowej. Zaprzestano szykan, zaczęto mówić o rozliczeniu katów narodu i czarnej przeszłości ostatniego półwiecza. Prezydentem został przewodniczący Solidarności Lech Wałęsa. Rychło okazało się, że pogrobowcy stalinowskich oprawców ponownie zdominowali arenę polityczną. Bezprawie, za przyczyną koalicji z SDRP na czele, tłumaczy, czym tak naprawdę był okrągły stół. Meblem, przy którym zalegalizowano drwinę z narodu, w której tle winni zbrodni na Polakach mieli pozostać bezkarni, ciesząc się zasłużoną emeryturą. Wybierzmy przyszłość, ale pamiętając o przeszłości. Wobec tak postawionej kwestii kandydat na prezydenta SDRP i jemu podobni winni wreszcie mieć honor, by zejść z polskiej sceny politycznej raz na zawsze.
Apeluję do młodych Polek i Polaków, aby nie głosowali na Aleksandra Kwaśniewskiego.